Szanowni Państwo, ciepłownictwo jest elementem ekosystemu. Jesteśmy jego bardzo aktywnym uczestnikiem, ekosystemu miejskiego. Jesteśmy bardzo aktywnym uczestnikiem. Jesteśmy aktorem zmian w miastach. Jesteśmy ściśle współpracujemy z władzami samorządowymi, z dystrybutorami. Naszym celem jest wspieranie, wzmacnianie, rozwijanie sieci ciepłowniczych, rozwijanie naszych przedsiębiorstw, tak abyśmy mogli zapewnić naszym klientom bezpieczeństwo energetyczne w akceptowalnej dla nich cenie, ale zarazem czyste powietrze. Tym samym tymi działaniami wpisujemy się w ten wielki program rządowy Czyste Powietrze. Przeciwdziałamy smogowi, przeciwdziałamy, te, przeciwdziałamy te, temu negatywnemu zjawisku, jakim właśnie jest smog. Wpisujemy się jako ciepłownicy w tę, w tę właśnie strategię. Działamy w wielu obszarach w mieście, tak jak wspomniałem, w tym, w tym obszarze urbanistycznym opiniujemy plany zagospodarowania przestrzennego, przez co wpływamy na planowanie, na rozwój miast, na to, gdzie będziemy się rozwijali, w jakich kierunkach. Jesteśmy także, my działamy także w obszarze ekologii, bo produkujemy ciepło w instalacjach, które spełniają najbardziej zaostrzone normy środowiskowe. Wspieramy także społeczności lokalne. Tutaj bardzo odpowiedzialnie do tego podchodzimy. Prowadzimy na szeroką skalę działalność wspierającą lokalne społeczności, wzmacniającą, wzmacniającą ludzi, wzmacniającą, wzmacniającą jakby całą politykę społeczną i jesteśmy także zaangażowani w takie działania mające na celu likwidację ubóstwa energetycznego. Prowadzimy akcję ogólnopolską, dzielimy się ciepłem, wspieramy najbardziej najuboższych naszych klientów, te środowiska, które ma, nie, nie radzą sobie finansowo. Także tutaj postrzegamy swoją rolę jako największego przedsiębiorstwa ciepłowniczego, które ma za zadanie także wspierać te środowiska, które, które sobie nie radzą finansowo. Także tutaj w tym obszarze także jesteśmy bardzo aktywni. Dzisiaj podpisaliśmy na dowód tych działań, które prowadzimy, dzisiaj podpisaliśmy z M P C-em Kraków umowę o wieloletniej współpracy, która M P C-owi zapewni nasze, nasze wsparcie, współfinansowanie inwestycji rozwojowych, a dla nas będzie takim asumptem do tego, abyśmy mogli planować odpowiedzialnie swoje inwestycje, abyśmy mogli planować rozwój naszych źródeł, bo umowa jest wieloletnia, także daje stabilność i pewność tego, w jakim kierunku będzie się rozwijało miasto. Takich umów mamy podpisanych, takie umowy mamy podpisane w większości miast, gdzie, gdzie jesteśmy, jesteśmy w czternastu lokalizacjach. Także tutaj cieszymy się, że mogliśmy właśnie dzisiaj podczas Forum Ciepłowników tę umowę z miastem Kraków podpisać.